Grupa Rezerwat. Szefem zespołu jest Andrzej Adamiak i tutaj ja chciałbym od razu powiedzieć, że jest to kolejny moment uroczysty w naszym spotkaniu. Chyba wypada mu złożyć gratulacje i życzenia. Od niedzieli jest szczęśliwym ojcem. A to w życiu młodego człowieka jest niesłychanie ważnym momentem. Proszę Państwa, autorami piosenki są Piotr Mikołajczyk, Zbigniew Nikodemski, muzyka, a panowie Andrzeje Adamiak i Senar napisali wspólnie tekst. Zaopiekuj się mną, gra i śpiewa grupa Rezerwat.
Wokół mnie gorąco, bezpiecznie. Słońce topi serca, bajecznie. Uwielbiam cały świat za dobre słowo. Ubóstwiam ciebie tak kolorowo. Zaopiekuj się mną, nawet gdy powodów brak. Zaopiekuj się mną, mocno tak.
I prawie kochasz mnie. I jesteś obok. Już nienawidzę cię. Tak kolorowo. Zaopiekuj się mną. Nawet gdy nie będę chciał. Zaopiekuj się mną. Zaopiekuj się mną. Mocno tak. Zaopiekuj się mną. Nawet gdy nie będę chciał. Zaopiekuj się mną. Mocno tak. Zaopiekuj się mną. Nawet gdy nie będę chciał. Zaopiekuj się mną. Zaopiekuj się mną. Zaopiekuj się mną. Mocno tak.
Grupa Rezerwat. Zaopiekuj się mną.